Rodzaje płatności online, formy płatności przez internet. Płatności online stały się nieodłącznym elementem naszego codziennego życia, umożliwiając szybkie, bezpieczne i wygodne zarządzanie finansami oraz dokonywanie transakcji. Wraz z rozwojem technologii, wachlarz dostępnych metod płatności stale się poszerza, oferując użytkownikom coraz więcej opcji. Od bankowości elektronicznej, przez e-faktury, aż po karty przedpłacone i serwisy transakcyjne każdy może znaleźć rozwiązanie najlepiej odpowiadające jego potrzebom. W tym artykule przyjrzymy się bliżej każdej z tych metod, aby lepiej zrozumieć, jak działają i jak można z nich korzystać w praktyce. Bankowość elektroniczna, jak płacić przez internet. Bankowość elektroniczna to obecnie jedna z najpopularniejszych i najbardziej powszechnych form płatności online. Dzięki niej możemy zarządzać swoimi finansami i dokonywać transakcji bez konieczności odwiedzania banku. Aby skorzystać z bankowości elektronicznej, wystarczy zarejestrować się w systemie internetowym swojego banku, co zazwyczaj można zrobić online. Po zalogowaniu się do konta użytkownik zyskuje pełen dostęp do wszystkich usług bankowych, takich jak przeglądanie historii transakcji, dokonywanie przelewów, opłacanie rachunków czy zarządzanie kartami płatniczymi. Proces płatności przez bankowość elektroniczną jest prosty i intuicyjny. Wystarczy wybrać opcję przelewu, wprowadzić dane odbiorcy, kwotę oraz tytuł płatności, a następnie zatwierdzić transakcję. Autoryzacja zwykle odbywa się za pomocą kodu S M S, aplikacji mobilnej lub innych metod weryfikacji, co zapewnia wysoki poziom bezpieczeństwa. Banki stosują zaawansowane technologie szyfrowania danych, dzięki czemu użytkownicy mogą czuć się bezpieczni podczas korzystania z bankowości internetowej. Korzystanie z bankowości elektronicznej ma wiele zalet. Przede wszystkim jest to ogromna oszczędność czasu, wszystkie transakcje można wykonać z dowolnego miejsca i o dowolnej porze. Dodatkowo, bankowość internetowa często oferuje dostęp do dodatkowych funkcji, takich jak możliwość zakładania lokat, zarządzania inwestycjami czy korzystania z ofert promocyjnych, które są dostępne tylko online. Dzięki temu bankowość elektroniczna stała się nieodłącznym narzędziem zarządzania finansami dla milionów ludzi na całym świecie. E-faktury i rachunek elektroniczny, jak to działa? E-faktury i rachunki elektroniczne to nowoczesne narzędzia, które znacząco ułatwiają zarządzanie płatnościami. Zamiast otrzymywać tradycyjne papierowe faktury, użytkownicy mogą otrzymywać je w formie elektronicznej, bezpośrednio na swój adres e-mail lub poprzez system bankowości internetowej. To rozwiązanie nie tylko zmniejsza ilość papierowej korespondencji, ale także pozwala na szybsze i bardziej efektywne zarządzanie domowymi finansami.
Korzystanie z e-faktur jest bardzo proste. Aby zacząć z nich korzystać, wystarczy zarejestrować się w systemie dostawcy usług, takiego jak operator telekomunikacyjny czy dostawca energii, lub bezpośrednio w banku, jeśli instytucja finansowa oferuje taką możliwość. Po rejestracji wszystkie faktury będą automatycznie przesyłane w formie elektronicznej, co pozwala na szybkie opłacenie ich za pomocą kilku kliknięć w systemie bankowości internetowej. Niektóre firmy umożliwiają również ustawienie automatycznych płatności, co dodatkowo ułatwia zarządzanie regularnymi opłatami. Zaletą e-faktur jest również możliwość ich łatwego archiwizowania i przeglądania w dowolnym momencie. Wszystkie dokumenty można przechowywać na komputerze lub w chmurze, co eliminuje potrzebę gromadzenia papierowych rachunków. Dodatkowo, korzystanie z e-faktur przyczynia się do ochrony środowiska poprzez zmniejszenie zużycia papieru. To rozwiązanie, które łączy wygodę, oszczędność czasu i troskę o środowisko, stając się coraz bardziej popularnym wśród użytkowników. Płatności kartami przedpłaconymi. Karty przedpłacone to praktyczna i coraz częściej wybierana metoda płatności online, która pozwala na lepszą kontrolę nad wydatkami. Tego rodzaju karty działają na zasadzie doładowania. Użytkownik najpierw zasila kartę określoną kwotą, którą później może wykorzystać do dokonywania płatności w internecie lub w sklepach stacjonarnych. Jest to świetne rozwiązanie dla osób, które chcą unikać zadłużenia na kartach kredytowych lub preferują bardziej kontrolowane wydawanie pieniędzy. Aby skorzystać z karty przedpłaconej, należy najpierw ją zakupić i aktywować. Proces aktywacji oraz doładowania karty odbywa się zazwyczaj online, poprzez stronę internetową wydawcy karty. Po zasileniu karty środkami, można nią płacić tak samo jak tradycyjną kartą debetową lub kredytową, wystarczy podać numer karty, datę ważności oraz kod C V V podczas dokonywania zakupów online. W wielu przypadkach karty przedpłacone są akceptowane w tych samych miejscach, co standardowe karty płatnicze. Płatności kartami przedpłaconymi mają kilka istotnych zalet. Przede wszystkim pozwalają na lepsze zarządzanie budżetem, wydajesz tylko tyle, ile wcześniej zasiliłeś na karcie, co eliminuje ryzyko zadłużenia. Karty te są również dobrym rozwiązaniem dla osób, które chcą dokonywać płatności online, ale obawiają się podawania danych swojej głównej karty kredytowej. Karty przedpłacone oferują wysoki poziom bezpieczeństwa i anonimowości, co sprawia, że są chętnie wybierane przez użytkowników na całym świecie. Serwis transakcyjny, jak płacić za zakupy online? Serwisy transakcyjne, takie jak PayPal, Skrill, PayU czy Blik, stały się jednym z najwygodniejszych sposobów dokonywania płatności online. Umożliwiają one szybkie i bezpieczne przeprowadzanie transakcji bez konieczności udostępniania danych swojej karty płatniczej bezpośrednio sprzedawcom. Aby korzystać z takiego serwisu, wystarczy założyć konto w wybranym systemie i połączyć je ze swoim kontem bankowym lub kartą płatniczą.
Kiedy konto jest już aktywne, użytkownik może dokonywać płatności w setkach tysięcy sklepów internetowych, które akceptują dany serwis. Proces płatności jest prosty i intuicyjny. Podczas finalizacji zakupu wystarczy wybrać opcję płatności przez serwis transakcyjny, a następnie zalogować się na swoje konto, aby zatwierdzić płatność. Serwisy transakcyjne oferują również dodatkowe zabezpieczenia, takie jak ochrona kupującego, co zwiększa bezpieczeństwo transakcji i daje użytkownikom większą pewność podczas zakupów online. Korzystanie z serwisów transakcyjnych ma wiele zalet. Po pierwsze, pozwala na dokonanie płatności bez konieczności podawania danych karty kredytowej lub debetowej, co zwiększa poziom bezpieczeństwa. Po drugie, serwisy takie często oferują dodatkowe funkcje, takie jak możliwość wysyłania pieniędzy do innych użytkowników, kupowania online z rabatami czy zarządzania subskrypcjami. Dla osób, które często dokonują zakupów online, serwisy transakcyjne są niezastąpionym narzędziem. Mobilne płatności. Jak płacić za pomocą smartfona? Mobilne płatności to nowoczesna forma dokonywania transakcji, która zdobywa coraz większą popularność na całym świecie. Dzięki nim można płacić za zakupy, rachunki, a nawet przesyłać pieniądze między znajomymi bez konieczności korzystania z gotówki czy karty płatniczej. Do najpopularniejszych systemów mobilnych płatności należą Apple Pay, Google Pay oraz Blik, które umożliwiają płatności za pomocą smartfona. Aby korzystać z mobilnych płatności, wystarczy zainstalować na swoim smartfonie odpowiednią aplikację płatniczą i połączyć ją ze swoim kontem bankowym lub kartą płatniczą. Proces płatności jest prosty, wystarczy zbliżyć telefon do terminala płatniczego w przypadku płatności zbliżeniowych lub wygenerować kod Blik, który następnie wpisuje się w terminalu lub na stronie internetowej sklepu. Transakcje mobilne są szybkie, wygodne i bezpieczne, dzięki zaawansowanym systemom szyfrowania oraz weryfikacji tożsamości. Mobilne płatności oferują wiele zalet. Przede wszystkim pozwalają na wygodne dokonywanie płatności w dowolnym miejscu i czasie, bez konieczności noszenia portfela czy karty. Są również bezpieczne dzięki dodatkowym zabezpieczeniom, takim jak odciski palców, rozpoznawanie twarzy czy hasła, ryzyko nieautoryzowanych transakcji jest minimalne. Dla osób ceniących nowoczesne i szybkie rozwiązania, mobilne płatności są idealnym wyborem. Kryptowaluty – nowoczesna forma płatności online. Kryptowaluty, takie jak Bitcoin, Ethereum czy Litecoin, stają się coraz bardziej popularnym środkiem płatniczym w internecie. Chociaż ich używanie jest wciąż mniej powszechne niż tradycyjne metody płatności, to coraz więcej sklepów internetowych oraz usługodawców akceptuje kryptowaluty jako formę zapłaty. Płatności kryptowalutami są oparte na technologii blockchain, co zapewnia wysoki poziom bezpieczeństwa i transparentności.
Aby dokonać płatności kryptowalutami, użytkownik musi najpierw posiadać portfel kryptowalutowy, w którym będzie przechowywał swoje cyfrowe monety. Portfele te mogą być aplikacjami na smartfonie, programami komputerowymi lub specjalnymi urządzeniami hardware'owymi. Po wybraniu kryptowaluty jako formy płatności, użytkownik musi wprowadzić adres portfela odbiorcy oraz kwotę transakcji, która następnie jest potwierdzana za pomocą klucza prywatnego. Płatności kryptowalutami oferują szereg zalet, takich jak brak pośredników, niskie opłaty transakcyjne oraz szybkość realizacji transakcji, zwłaszcza w przypadku transakcji międzynarodowych. Dodatkowo kryptowaluty mogą być atrakcyjną formą inwestycji, co przyciąga coraz więcej użytkowników. Mimo to, warto pamiętać, że korzystanie z kryptowalut wiąże się również z ryzykiem wynikającym z ich wysokiej zmienności oraz braku regulacji na wielu rynkach. Podsumowanie. Płatności online oferują szeroki wachlarz możliwości, dostosowanych do różnych potrzeb i preferencji użytkowników. Od tradycyjnej bankowości elektronicznej, przez nowoczesne e-faktury, aż po karty przedpłacone, serwisy transakcyjne, mobilne płatności i kryptowaluty, każda z tych metod ma swoje zalety i umożliwia bezpieczne, wygodne oraz szybkie dokonywanie transakcji w świecie cyfrowym. Wybór odpowiedniej metody płatności zależy od indywidualnych potrzeb, preferencji oraz poziomu komfortu użytkownika z technologią. Bez względu na wybór, kluczowe jest dbanie o bezpieczeństwo swoich danych finansowych oraz świadome korzystanie z dostępnych narzędzi.